Cześć! Ostatnio na ulicach polskich miast coraz częściej spotykam ludzi, którzy są wręcz od stóp do głów ubrani w ciuchy drogich producentów, takich jak na przykład Louis Vuitton, Chanel, Tommy Hilfiger, Hugo Boss, Balenciaga i tak dalej. No i tak zacząłem się zastanawiać, czy nasze polskie społeczeństwo jest naprawdę na tyle bogate, żeby było wszystkich, może nie wszystkich, tylko tak dużo ludzi stać na to, żeby ubierać się w Vitkacu. No i właśnie ostatnio, jak parkowałem sobie pod jakimś tam sklepem typu Lidl, obok mnie zaparkował gość samochodem jakimś takim zniszczonym, pordzewiałym, ja nie wiem, powiedzmy, że to był Opel Corsa C. I zauważyłem, że on miał na ręku zegarek taki jak ja właśnie mam tutaj, Ulysse Nardin. No i słuchajcie, taki zegarek Ulysse Nardin kosztuje ponad czterdzieści tysięcy złotych, jeżeli sprawdzimy jego cenę na Time Trendzie. Więc czy gość jeżdżący samochodem za powiedzmy dwa tysiące złotych naprawdę wydał tyle za, na ten zegarek? No to już odpowiedź jest prosta. No on po prostu kupił podróbę, czy też jak to się teraz ładnie zaczęło e, mówić, kupił replikę, jakich wiele na wszystkich różnych portalach ogłoszeniowych, czy jakie tam, czy jakie są sprzedawane na różnych e, transmisjach, na przykład na portalach społecznościowych. E, jeżeli chodzi o polskie prawo, to w Polsce nie można produkować takich rzeczy, nie można handlować takimi rzeczami, nie można w ogóle czerpać z tego jakichkolwiek korzyści, ponieważ jest to karalne. Natomiast jeżeli będziecie sobie nosili taki zegarek, czy jeżeli ubierzecie się w takie ciuchy, no to na pewno nikt nic złego Wam za to nie zrobi. No i teraz tak, wracając do tematu tych, tych podrób, no to różne rzeczy są podrabiane. Jak tutaj widzicie, taki właśnie, no tak naprawdę to nie wiem do końca co to jest, takie coś sobie tutaj położyłem na stole. Materiał to ma taki, tak, taki jakby kocyk, e, oczywiście wszędzie logowane Louis Vuitton. E, jakbyśmy to rozłożyli, no to to jest takie po prostu ogromne, to jest, nie wiem, dwa metry na, na dwa metry, więc to można chyba wykorzystać jako kocyk na plażę, e, można sobie to wykorzystać jako, nie wiem, narzutę na łóżko do sypialni. No więc no taki, taki oto ciekawy produkt. No i jeszcze jedna ciekawa historia, która ostatnio mnie spotkała. Otóż na pewno kojarzycie takiego bezdomnego, e, który ojcu Tadeuszowi podarował, samochód mu podarował, czy dwa samochody, już nie pamiętam dokładnie. Ten gość niestety zmarł, ale ja ostatnio przechodząc ulicą spotkałem właśnie, jak to plotka głosi, jego syna. I też dostałem od niego prezent. No niestety nie dostałem od niego samochodu, nie miałem tyle szczęścia, ale dostałem od niego, słuchajcie, taką, taką wielką torbę. I ona cała Jest wypełniona. Pytam, czym jest po-, po wypełniona? Jest wypełniona podróbami. I właśnie chciałem Wam pokazać, co znajduje się w tej torbie, jakie rzeczy są podrabiane. E, pierwsza rzecz, jaką wyciągnąłem, jaką chcę Wam pokazać, to są właśnie takie małe perfumy. Na opakowaniu jest napisane, że jest tam dwadzieścia mililitrów. Mam tu takiego Chanela, jakiegoś Bossa, Gucci, e, Beckhama, e, i Lacoste. Jak to otworzymy, wygląda to w ten sposób. Możemy sobie tym popsikać na ręce. One podobno mają w sobie alkohol, więc można sobie zdezynfekować ręce, e, przed, e, koronawirusem. Jeżeli chodzi o jakość tych produktów, o to, czy ten Gucci Premier pachnie tak jak, e, oryginalny Gucci Premier, jak długo on się utrzymuje na skórze, to myślę, że to jest, e, temat na, na następny odcinek, bo na pewno, e, dużo można by było o tym mówić. E, znalazłem w tej torbie również takie jeszcze mniejsze perfumki od tych, które pokazywałem przed chwilą, tak żebyście mieli porównanie. To wygląda to w ten sposób. E, I teraz tak, w tym mniejszym pudełeczku paradoksalnie możemy znaleźć buteleczkę z płynem o większej pojemności. Czyli pudełeczko zewnętrzne jest mniejsze, a w środku mamy trzydzieści trzy mililitry perfum. Te już wyglądają trochę inaczej, ponieważ tutaj w środku te płyny są, e, kolorowe po prostu, tak? Tutaj każdy produkt ma chyba inny kolor płynu. Natomiast jeżeli, e, zobaczymy sobie te dwudziestki, no to one są wszystkie dosyć podobne i ten płyn wydaje się być jakiś taki, że tak powiem, bardziej bezbarwny niż, e, w przypadku, e, tych trzydziestek trójek. Kolejna ciekawa rzecz, jaką udało mi się tam znaleźć, to są perfumy już o dużej pojemności, czyli takie jak spotykamy w drogeriach, e, czyli sto mililitrów. Mam tutaj właśnie Coco Mademoiselle, e, mam tutaj Carolinę Herrera, Good Girla, czyli taki właśnie popularny perfum, e, który ma butelkę w kształcie takiego damskiego bucika, e, takiego pantofelka. E, mam kolejnego Chanela, Allure Homme Sport. E, o, i tutaj właśnie bardzo ciekawy przypadek. Mam również Versace. I jak możecie tutaj zobaczyć, ten produkt znajduje się w takim jakimś dziwnym kartoniku. E, jak to wziąłem w ręce, to właśnie zacząłem się zastanawiać, e, czy te oryginalne produkty również posiadają takie kartoniki, bo nieraz w życiu byłem w Douglasie, nieraz w życiu byłem, e, w Sephorze. No i powiem szczerze, że no widziałem tam produkty, czyli takie pudełeczka, które stoją zafoliowane na półkach, natomiast żadne z nich nie miało, nie było włożone w taki kartonik, więc no to też na pewno temat na kolejny odcinek, czy, czy coś takiego występuje.
e, czy po prostu producenci oryginalnie wkładają te perfumy e, w takie, takie kartoniki. No i mam tutaj jeszcze chyba najdroższy z tych wszystkich perfum. On już jakoś tak ciaśniej wychodzi z tego kartonika. Tom Ford. Eee, no i teraz taka, takie pytanie mi przychodzi do głowy. Wam na pewno też, jak rozróżnić, czy dany perfum jest oryginalny, czy też jest nieoryginalny. No więc na pewno jest to dosyć trudno zrobić, a nawet bardzo trudno, bo wszystkie napisy wydaje mi się, że są identyczne jak w oryginale, są tutaj kody kreskowe. Eee, w ogóle no jest to zrobione, kurde, no naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Ale jeżeli gdzieś będziecie przychodzić ulicą, czy ktoś na jakimś bazarze Wam zaproponuje perfumy, które tak jak ten Tom Ford kosztują tam, nie wiem dokładnie, ale rząd wielkości tysiąc złotych, on będzie chciał od Was za nie powiedzmy sto złotych czy jakąś kwotę tego typu, no to na pewno warto się zastanowić nad tym, czy, czy to jest oryginał, czy nie, no bo za stówę to pewnie kupicie podróbę, albo na, znaczy na pewno kupicie podróbę, a nie oryginalnego Toma Forda. No i jeszcze, jeszcze jedna ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o, e, o perfumy. Testery. Więc tutaj na tym pudełeczku możemy zobaczyć w ogóle taką ciekawą, srebrną naklejkę z hologram, z hologramem. E, na niej jest napisane original. Wydaje mi się, że to tylko producenci podrób przyklejają na swoje produkty naklejkę original. Natomiast ten produkt, który mam tutaj, to też e, ostatnimi czasy bardzo popularne e, Chanel Coco Mademoiselle Intense. Mm, ostatnio jakoś tak właśnie rzuciło mi się w oczy, że często reklamy tych perfum możemy zobaczyć na jakichś przystankach autobusowych, na jakichś billboardach, w tego typu miejscach. Też jest to zrobione, jak widzicie, bardzo fajnie. Natomiast tutaj z tyłu na butelce możemy przeczytać, że to jest demonstration, tester i not, not for sale, czyli no po prostu nie do sprzedania. Więc jeżeli gdzieś ktoś Wam oferuje produkty, które nie są przeznaczone do sprzedaży, chce Wam je sprzedawać, no to też powinniście yy, zwrócić na to uwagę, że no może to być podróba, że może ktoś chce Wam sprzedać coś takiego, co, co nie jest oryginalnym produktem. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie jeszcze produkty są podrabiane, chcecie zobaczyć, co mam w torbie, zapraszam do oglądania mojego kanału i zapraszam na kolejny odcinek.